Fajnie. Egipt, jesteś pewny, że tu jest bezpiecznie? Oczywiście, znam to przecież to miejsce. Nie fajnie. Spokojnie, mam zapalniczkę. Polska, poczekaj! Wszyscy zginiemy! Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Nepal, co się stało? Zostawiłeś nas bez przewodnika. Jak tu ciemno, jak tu coś rozświetlić? Okej. So. Ryż! I ryż! Chodźmy tędy, tam na pewno jest wyjście. Nie, zatrzymaj się! Świetnie! Moje! Co się dzieje? O nie! Nie, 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 naprawdę? Nie. E?
Stój!
Oj!
Stój!
Wyjście!
Nie uciekniesz!
Jestem wolny!